A, nie ma to jak kupa. To już wziąłem ze sobą papier w ogóle. No. Ktoś co tam się dobija. Zajęte. Męty. Już nie przyda się. Dobra. Zajęte no. Zajęte było. Chcesz papieru? No mam papier, no. Chcesz? Ja ci pomogę. Nie, bo ty masz jakieś problemy. Czy ja ci pomogę, czy, czy, czy... O ty śmieciu! No tak, tak, kurczę, no. Było wcześniej przyjść. E, witajcie drodzy widzowie w kolejnym odcinku naszej przygody w grze ScrapMechanic, gdzie tym razem postanowiłem załatwić się na łonie natury. E, no, <clears throat> tak w skrócie. No, dzisiaj, jak w odcinku zapowiadałem, będziemy, trzeba zrobić a, jakąś farmę czy coś, bo się przydała, bo ile można <clears throat> no ile można, kurczę, łazić po tych wszystkich lokacjach i tam próbować znajdować jakieś żarcie trzeba w końcu. Coś pomyśleć nad tym tematem, no. Tak w ogóle pod odcinkiem, no oczywiście tu posegregowałem drewno, ale patrzcie na to, na tą strzałę, kurde. Zaciążyłem trochę przód, żeby, żeby kurde było, o, patrzcie na to maszyny. Tutaj mamy i mamy tutaj niezawodny system cofania. Jak chcecie do przodu, to no jedziecie, ale jak chcecie do tyłu, musicie nacisnąć ten przycisk. O, patrzcie na to. Patrzcie na to. No. Tak, więc do meritum sprawy dzisiejszego odcinku trzeba będzie zrobić farmę.
O, dobra. Tak to ma, ma no. Ma już nie. W tak zwanym międzyczasie to e, trochę zmodyfikowałem pojazd, czy bardziej tył. To teraz trzeba do jakiejś wody podjechać. Zapomniałem wziąć Eee, znaczy do zasadzenia, czy... No i teraz napełniamy to. To jeszcze to wyciągnę z wody. O nie, a worka goni. To ja worka gonisz? O. O. A taka tam formalność. Teraz tak, w sumie to my to mamy nawet ładny płaski teren, więc no tak, no przecież tu jest prosto jak... Fajnie. Dobra. Dobra, na razie to mamy takie coś. Aha. I zapomniałem jeszcze wziąć bloku metalowego. Super, muszę się teraz tam wracać. Dobra, w końcu ogarnąłem. Więc teraz tak. Ej. Ej, bym pomarańczy. Ogólnie to lepszych jedzeń w grze to są właśnie te buraki. Bo więcej dodają. Dają równomiernie do tego. A. Tyle samo pragnienia za głodu. O. Tylko trzeba będzie to zmienić kierunek. O. I tu mogę celować. Ja to gorzej to wychodzi. Nie, super. Nie gadaj, że mi to nie chce wyjść. Dobra.
Kurczę, no. Nawet nie jest wina tego, że jest nierówny teren, co to auto chce współpracować za bardzo. Jest problematyczny. Teraz można to zrobić klasyczną metodą, czyli wiadrem. W sumie no. Przecież tak będzie szybciej niż mam kombinować z tym autem. Trzeba będzie amortyzatory zamontować. Dobra. Teraz by się przydało to właśnie ponawoził to. Już szybciej rosło. A skoro tam teraz nie nagli. Teraz bym się zajął obudową tego też przybytku. No. I mamy to wszystko zrobione. Na razie jest ok. Nie. W ogóle po drodze napotoczyłem się na tego zielonego gałgana, więc tak, jakby co to jest ograniczenie połączeń, co chodziło. Teraz mamy, a tak mamy chwila, bo momencik, momencik. O.
A teraz mamy tak jakby dwa światła tylnie, więc fajnie. No nie, to, to, to nie jest symetryczny. Eee, no niestety. Jakie to życie. Się widzimy po cięciu, gdy nastanie noc, za dziewięć minut, bo to odcinek trwa minutę, więc dziewięć minut się widzimy. Dobra, że to nie jest dziewięć minut, ale siedem chyba. Ja za, tak pomyślałem, że jak to moje auto nie tak blisko stać, to może się zniszczyć, więc, więc bezpieczniejszym <clears throat> rozwiązaniem właśnie tego typu a będzie umieszczenie go a tutaj. O. I dlatego trzeba zabezpieczyć. Coś mi, coś, coś, nie. No nie, to będzie tam posuń. O. Tak. W sumie to może lekko, lekko podjechać. Te chwilę, zaraz mi się czas skończy. Co ja zrobię wtedy? No nie wiem, co zrobię. A w ogóle mi się wszystkie rośliny urosły, bo ponawoziłem to. W sumie to jedyne, co jest jakkolwiek istotne, to to, żeby mi tego nie rozwalili. Mi się wydaje, że te zapasy żarcia mogą mi starczyć na dłuższy czas, bo... Bo co no. Czemu by nie? Tutaj stoję i czekamy.
It is a wonderful my life. Please could you kiss my name when the music's over? Turn off, but it was such a sweet time. You back for me, my friend. Starting over time. Taking over night, taking over blue time.
Jadę do jakiś kurczę. O nie, jest jakiś.
And I screaming, shouting your mind. Taking over night, taking over blue time.
E, nie niszczysz mi tego, ty.
And I screaming, shouting your mind. Taking over shine, taking over shooting star.
Yy, zgodne z wszystkim zadanie robię.
Oh, I was talking about was music.
No. Więc tak, ogólnie roślinki zostały obronione. To jest super lux i tak dalej i tak dalej, więc no. To by było tyle z dzisiejszego odcinka. Kolejnych przecudownych przygód w grze ScrapMechanic. No cóż mam więcej powiedzieć, no. Kończymy na dzisiejszy odcinek, kurczę, i tyle. Do następnego.